Witam serdecznie. O duchowości to temat rzeka. Możemy rozmawiać nawet kilkanaście godzin, bo chociażby duchowość świętego Augustyna, tak? Czy Jana Pawła, czy duchowość naszych świętych. Astrologia czy jest traktowana nagannie? Chociaż trudno by było powiedzieć, bo święty Tomasz z Akwinu, przecież wiemy o tym, że był astrologiem, i święty Augustyn też otarł się. Ale to jest powodem do tego, że jeżeli nie mamy dobrych wykładowców, dobrych nauczycieli, dobrych podstaw, wtedy z duchowością jesteśmy, powiedzmy, że na bakier. I to w bardzo poważnym stopniu na bakier. Jeden z pierwszych powodów to jest złe ustawienie planet. To znaczy zła godzina urodzenia. Następnie zawierzenie kosmogramowi, że kosmogram na wszystko odpowie. Dlatego też większość astrologów, tych, których Państwo znają, wypowiadają się, ale już po fakcie. Jaki ten człowiek jest, jak się zachował, dlaczego się tak zachował, to jest po fakcie. Przed faktem, czy prognozowanie jest wyjątkowo trudne w astrologii. I w dodatku musimy znać osobę, musimy z nią przeżyć. Dlatego nazywamy to królewską wiedzą i dlatego król miał 2, 3, 5 astrologów przy sobie i oni wyznaczali kierunki jego egzystencji. Astrologia polega przede wszystkim na ogromnej pokorze, o czym ja cały czas tutaj mówię. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli nie znamy siebie, nie wiemy, na czym to polega, to chociażby, no tutaj kilkanaście razy, no akurat tutaj miałeś z tą pracą, weź zwróć uwagę, że wyraźnie ci wytłumaczyłem, na czym będzie polegać ta sytuacja.
I tą sytuację określiłeś, że pokłóciłeś się z tym szefem. Przecież nie znamy się, nic nie wiemy o sobie. A wystarczyło nie to, że podałeś jakieś tam dane, ja z tych danych mogłem wywnioskować. I to na tym polega. Teraz w duchowości. Duchowość polega właściwie na tym samym. Jeżeli znamy kosmogram, tak jak chociaż w tej chwili to, co tutaj w Polsce będzie największym przedsięwzięciem, a przyznać chyba od wizyty Jana Pawła ostatniej, to marsz nas, żywych, to zaś 16 sierpnia będzie w Oświęcimiu, jeżeli dobrze się nie mylę się. To będzie największe przedsięwzięcie, jakie w ogóle może istnieć. Nie robiłem tego kosmogramu, ale po pierwsze, nie wiem, o której to się rozpoczyna i o której dojdziemy do tych bram. Wiem o tym, że mamy się zebrać pod Franciszkanami zaś, czy coś takiego. Ale to nieistotne. To jest właśnie ta nasza duchowość. Musimy tam być. Musimy zwyciężyć. Bo jeżeli nie zrobimy tego, to właściwie kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Gdzie jest nasza duchowość? Bo duchowość ma wiele twarzy. To jest ta jedna duchowość. Czy ja tam będę? Tak, będę. Dlatego, że mój dziadek zginął. Nie akurat w tym obozie, ale jednak tam było moich dwóch wujków. Jeden przeżył, a jeden zginął. I no cóż, trzeba oddać im hołd. I to jest najbardziej ważne. Do zobaczenia. O duchowości będzie nadal, nadal, nadal.